3-4 mecze miał tak, że bramkarz łapał piłkę na 16 i nie było czerwonej kartki. To już tak nie jest. Nie można do zebrać piłkę bramkarz nie
Tak, jest. 3, 2, gra. O.
No jeszcze tutaj teraz jest
Mario!
No. Ale już końcówka dosłownie.
No, pierwsza połowa Gwarek zaatakował dosyć mocnym pressingiem, starczyło im sił na 30 minut. My, pewnie chłopcy też, my jako sztab jesteśmy zawiedzeni tymi pierwszyma właśnie 30 minutami, bo piłkarsko nie wyglądało to wtedy najlepiej. Teraz musimy się zastanowić, porozmawiać sobie z chłopcami i grupowo, i indywidualnie, czy to jest kwestia Stresu, być może jakiejś presji, której sobie wytwarzają, bo są w tej drużynie chłopcy, którzy potrafią grać w piłkę, a te pierwsze 30 minut no brak nawet wymiany 5 podań. Jeżeli chodzi już o drugą połowę, no bo doprowadzenie do remisu na pewno spodziewaliśmy się, że tą bramką 1 na 1 pójdzie jeszcze więcej energii, tak nie było.
Mhm.
Znowu zaczęliśmy troszkę tracić kontrolę nad meczem przy wyniku 1-1 i tak naprawdę no, skończyło się 2-2 i wcześniej już mogło być i 2-1 dla Gwarka, i dla nas 2-1, bo my mieliśmy sytuację sam na sam, Gwarek miał z 2-3 dobre sytuacje. No ostatnie 10-15 minut już taki typowy juniorski futbol, gdzie przy tej temperaturze chłopcom zaczynało już brakować sił, dużo przestrzeni, dużo wolnego pola na boisku, akcja za akcją i w takich momentach, gdy mecz jest na styku, to tak naprawdę wszystko może się zdarzyć i w każdą stronę może się to skończyć.
Mhm. Ja chciałem się zapytać jeszcze o Kacpra Sezonienko. On powoli staje się takim liderem tego zespołu we Wrocławiu. 5 czy 6 bramek, tak? Dzisiaj kolejną wpisuje sobie na konto. Czy to jest faktycznie taki zawodnik, który będzie decydował o losach meczów z udziałem Lechii Gdańsk?
To się dopiero okaże, zobaczymy, jak będzie się rozwijał.
Mhm.
Być może tak szybko się rozwinie do przodu, że ucieknie nam z zespołów juniorskich i zaraz zacznie trenować z pierwszym zespołem. No na tą chwilę dobra forma, łatwość znajdywania się w sytuacjach sam na sam. Dzisiaj przy odrobinie większego szczęścia na pewno dwie bramki mogły wpaść, bo też w pierwszej połowie takiej sytuacje, powiedzmy pół sam na sam z boku, gdzie bramkarz Zabrza bronił. Obserwujemy, pracujemy, na tą chwilę jesteśmy zadowoleni z chłopaka.
No, zaraz to skończę.
Ale później tak jest, że się wraca do końca.